Tak, ale nie, chyba nie ma nikogo.
Nie ma nikogo?
Zobacz, płynie. Zaraz będzie przy nią skakał.
I co? Chodź tu. Chodź, zobacz.
No.
Leć do wody, leć. No leć.
O.
O, o, jak dobrze.
O Jezu. Bosko.
To ja bym rzuciła jakiś patyczek. Fufcia.
O rany boskie!
O Boże! To tu jest taki syf?
No więc wiesz, chyba wracając, to przejdziemy przez nas.
O rany.
O Boże, to tu jest taka jakaś maź. Co to jest?
To są spa, chciałam ci powiedzieć. Dziewczyny stwierdziły, że to są bagienka spa.
To się nagrywa.
Nie wiem, które, czy tamtędy wyjdziemy. Tam może będzie jakaś czyściejsza.
O patrz, do ciebie już ten, kaczuszka do ciebie płynie na pocieszenie. Ale co ta kaczuszka płynie, żeby zjeść nasze psy?
Iwa, Boże, kochany, żebym wiedziała, że taki syf, to bym ci nie dała.
Ty, ale to znaczy, że... O Jezu! To znaczy, że to po prostu kwitnie.
No, teraz jeszcze jakąś sinicę złapcie.
Listeczek na razie złapałyśmy.
No nie widać tych wędkarzy, to może...
Wiesz co, chodźcie, pójdziemy tam dalej.
Czekaj, bo tutaj chyba się szykujemy, nie? Wyjście jest tutaj. <laughs>
Chodź, Fufcia, chodź.
Może to będzie, to może to jest.
O Boże.
O Jezu!
Ja też jestem czysta.
No ale to trzeba było wziąć to pod uwagę.
Chodź, Fufcia, no chodź, ona nie chce, widzi. Pa! Kochany, chodź.
Spokojnie, mamy szlauf z ciepłą wodą, nagrzany, myjemy, umyjemy, jakiś szamponik też mamy. Boże.
Iwa, taki to jeszcze.